Koncepcja turystycznego szlaku żeglugi śródlądowej na rzece Wiśle w Krakowie zrodziła się w dwa tysiące siódmym roku. Inspiracji dostarczyły inne europejskie miasta, w których żegluga rzeczna przeżywa renesans oraz stanowi istotny element lokalnej turystyki, wpisując się w ich koloryt. Historia pokazuje, że również rzeka Wisła w dawnych czasach pełniła bardzo ważną rolę w rozwoju Krakowa i w życiu jego mieszkańców. Projekt Turystyczny Szlak Żeglugi Śródlądowej na rzece Wiśle w Krakowie pozwolił na stworzenie nowej atrakcji Krakowa w oparciu o walory turystyczne rzeki Wisły oraz położonych w jej sąsiedztwie miejsc i obiektów historycznych. W ramach inwestycji wytyczono dziesięciokilometrowy odcinek żeglugi pomiędzy opactwem benedyktynów w Tyńcu a mostem Kotlarskim. Opactwo ojców benedyktynów położone jest na wysokim wapiennym wzgórzu wznoszącym się nad Wisłą. Jego powstanie datuje się na jedenasty wiek. Dziś opactwo zostało w znacznym stopniu odnowione, oferując turystom niezapomniane wrażenia i atrakcje. Tor kajakarstwa górskiego przy Kolnej jest najnowocześniejszym na kontynencie i jedynym w Europie Środkowo-Wschodniej obiektem tej klasy. Mieści się tutaj ośrodek przygotowań olimpijskich kajakarstwa górskiego oraz działa Krakowski Klub Kajakowy. Kameduli pilnie strzegą swej surowej reguły. Na teren kościoła i klasztoru wpuszczani są jedynie mężczyźni, a i to w określonych godzinach. Gdy zwłoki Tadeusza Kościuszki spoczęły w katedrze na Wawelu, zaczęto się zastanawiać nad pomnikiem, świadectwem pamięci o narodowym bohaterze. Wybrano koncepcję kopca. Kościół pod wezwaniem świętego Augustyna i świętego Jana Chrzciciela, z miejscem tym związany jest kult słynnej norbertanki i mistyczki błogosławionej Bronisławy. W tym domu zamieszkał ze swoim ojcem Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł drugi, po przeprowadzce do Krakowa w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Na Wawelu można podziwiać reprezentacyjne komnaty królewskie, prywatne apartamenty oraz skarbiec i zbrojownię. Zamek wznosi się dwadzieścia pięć metrów ponad poziom rzeki i góruje nad widocznymi z płynącego tramwaju bulwarami wiślanymi. Kościół na Skałce jest kojarzony ze śmiercią krakowskiego biskupa Stanisława ze Szczepanowa, którą dostojnik poniósł w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku w wyniku konfliktu z królem Bolesławem Śmiałym. Powołane do życia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku z inicjatywy Andrzeja Wajdy i Krystyny Zachwatowicz. Wybudowane według projektu wybitnego japońskiego architekta Araty Isozakiego. Książę Krak miał być legendarnym założycielem Krakowa. Legenda głosi, że gdy zmarł, poddani z wdzięczności usypali mu mogiłę w formie kopca. Kopiec ma szesnaście metrów wysokości i jest położony na prawym brzegu Wisły na wzniesieniu Krzemionek.
Fabryka przy ulicy Lipowej cztery zaczęła działalność dwa lata przed wojną. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jej właścicielem został sudecki Niemiec Oskar Schindler. Zatrudniał Żydów, ratując ich tym samym przed wysiedleniami i wywózkami do obozów. Krakowski tramwaj wodny został uruchomiony w ramach projektu Turystyczny szlak żeglugi śródlądowej na rzece Wiśle w Krakowie. Aktualnie infrastrukturę szlaku tworzy osiem przystanków oraz dziesięć stanowisk cumowniczych. Projekt jest współfinansowany ze środków Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego oraz środków Gminy Miejskiej Kraków. Jednostką realizującą jest Zarząd Infrastruktury Sportowej w Krakowie. Zapraszamy na rejs tramwajem po Wiśle.